Siemano Widzu. Kolejny energetyk, kolejna nowość, jakby kolejny dzień adwentu. Sprawdźmy, co to jest mister Puff Energy Drink. Tutaj macie pokazaną cenę. Ja go chociaż tak naprawdę dostałem za free, to tutaj wam wstawię cenę, ile on kosztuje, jeżeli znajdę w ogóle, mniej więcej. I co? Cenę znacie. Widzicie, że jest banan truskawka. Przejdźmy do szybkiego wyglądu i do oceny smaku, czyli tutaj powinno być słodko, mi się wydaje. Jeżeli chodzi o wygląd, no to puszka nie jest nie wiadomo jak urzekająca. W ogóle piętnaście miligramów na sto mililitrów kofeiny to jest malutko, jakby nie będę oceniał tego nie wiadomo jak. Wiadomo, mieszać z alkoholem nie można, no takie dupery tam z tyłu. Ale mister Puff tutaj ma bardzo ładne logo, bardzo mnie to logo przekonuje. Tutaj to przejście, wiadomo, truskawka, banan, jakby jeżeli tak smakowo jest dobierane, jak są double smaki, albo po prostu smak jest i te paski są zrobione pod ten smak za każdym razem, w każdym wydaniu puszki i smakowej. W wydaniu smakowego puszki, Boże, słowa mi uciekają, <laughs> o to mi chodziło. I na przykład mamy kiwi, to tutaj będzie zielone. Jeżeli mamy, kurwa, nie wiem, jagoda grape, to będzie z fioletowego do niebieskiego. Zajebiste. Jeszcze nie wiem, ja wam tutaj wstawię zdjęcia najpewniej, będziecie widzieć na zdjęciach, jak to będzie. I moim zdaniem, jeżeli yy, nie będę mówił o ceny, bo jeżeli będzie na tych zdjęciach tak jak powiedziałem, to dam znacznie wyższą. Wstępnie za tą samą puszkę tutaj, co mamy, to no mister Puff mnie tak trochę kupuje, chociaż szału nie ma, bo się nie dzieje nie wiadomo jak dużo. A mieliśmy puszki w tym adwencie, które mnie naprawdę miło zaskoczyły, dlatego w tym wypadku dam chyba równie zbliżone co do poprzedników, ostatnich z Tajlandii, czyli pięć na dziesięć. A czy urzeknie, to zaraz zobaczymy po prostu. Okej. Banan truskawka. Bardzo dobry banan truskawka, ej. Słodki napój energetyczny, piętnaście miligramów na sto. To jest mało, wiadomo, to już jak energetyk nie będzie działało, jak głównie piją ludzie po trzydzieści dwa, to tutaj nie, ale jeżeli chodzi pod smak, zajebisty, czuć i banana, czuć i truskawkę. Powiem wam, <clears throat> że jestem tutaj bardzo miło zaskoczony, jest bardzo smaczny, jeżeli chodzi o smak. I na pewno moim zdaniem I na pewno moim zdaniem jest w stu procentach warty wszelkiego polecenia, bo smak jest na pewno czymś wyjątkowym. Dawno się nie spotykałem w ogóle z bananem, w ogóle banan. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałem styczność i chyba dlatego on mnie tak dziwnie strzela, bo truskawkę piłem nieraz, ale banana chyba nie. Chociaż może coś się znalazło. Nie jestem pewny. Jakby teraz i tak już nie zobaczycie zdjęcia ani niczego, no bo na ocenie wyglądu nic, wyglądu, smaku staram się nic nie wstawiać, więc się trzymam tej zasady, ale jest tutaj naprawdę coś bardzo niesamowitego w tym bananie z truskawką i ja go kupuję. Jest on naprawdę bardzo smaczny, jest on warty polecenia. Tam na początku na pewno jak będzie oce-, yy, nie ocena, tylko cena tego energetyka, wstawię wam stronę, najpewniej też, jeżeli znajdę, gdzie go można kupić. Spróbujcie go, bo jak moim zdaniem jest warty uwagi. Ja go kupiłem w vape shopie po prostu, bo wszedłem sobie i zobaczyłem energy drink, kurwa muszę go mieć, więc tutaj miałem to samo. Smak tutaj jest dziesięć na dziesięć. Może wygląd, jeżeli te paski będą pasowały, damy mu kurwa limited, y, po prostu dwa razy dziesięć w wyglądzie i w smaku. Na pewno w smaku jest warty dziesięć na dziesięć, mnie kupił. Nie jest to nie wiadomo jak sztuczny smak, ale może dlatego, że ten banan jest taki nektarowy. Jak piliście kiedyś nektar z banana od Tymbarka czy coś takiego, to tutaj będziecie wiedzieć, o co chodzi, bo jest bardzo podobny taki zamysł smakowy. Moim na pewno skromnym zdaniem. Dla mnie polecajka, dajcie znać, czy piliście, czy warty uwagi według was. Jeżeli nie, no to macie lokalizację, gdzie możecie kupić. Sprawdźcie i co? Do następnego, siemano, yo!